To się leży i się czuwa i w ogóle ustanowienie, radzę wam, polecam wam, sąd ostateczny, ustanowienie sobie tak. Gdy zjawia się jakiś byt, czy bytność taka wyczuwa się, co wyczuwa się zaburza genetyczności w ogóle, że gdy nie jest po stronie Kościoła, a antykościołowi rzymskokatolickiemu, tak zwane demony, to się wyczuwa, to się skrywające właśnie choćby wam rodziców, czy próbujące, to się wyczuwa. To w Irlandii już rozpoznałem, że właśnie tam wtajemniczono mnie, że właśnie, że tak próbują kopiować, obserwować i zagrywać na różne sposoby. To się życzy wszelakim bytom, które zgrywają sobie Ducha Bożego, Ducha Świętego, automatycznie, żeby płonęły, po prostu. Płonęły. Nie czekając na nie wiadomo na co, po prostu, żeby płonęły. Spaliły się. Absolutnie. A te, które wysyłają, to mają na ujma, bo była tak zagrywka, to właśnie wysłana do Watykanu, że ta jedna tutaj jest tu obok, wysłała ta siebie, mowa swoja, ten jakiś demonizm w tę stronę tego doma i że to u innych to było widoczne, jakby wielka postać i że ona jest nagle nawija sama później z czasem. Dopiero rozpoznałem takich, chcąc nie chcąc, po prostu raportując, nie tym się żywiąc, nie tym się radując, tylko miłością i chcąc miłości, to już z tego się umywam, to misja rozpoznawcza, nie szczególnie dla mnie tradycyjna, dla mnie ważne było coś rozpoznać w rodzinie, to co możecie rozpoznać w swoich rodzinach, a którzy są skorzy do sprawiedliwego zadośćuczynienia, rozsądzenia w rodzinie z udziałem od księdza, a uporczywie chcą nie postąpić tak jak przodkom wszystkim się godzi i że chcą być ugodzone, udobruchane względem potomnych, że zadośćuczynione i uczynione, to diabły wtedy. I się na to dłużej nie czeka, tylko tak się to określa i idzie się przed siebie i tyle. To z tą obok nasłała te coś tam i nawija, że to ja, coś tam, że rzekomo ta tutaj w domu nagle to była tam jakaś, któraś to ją opętała i jakoś namawiała namową, jakkolwiek. Ja to myślałem, że to RTV robi AGD jakiś efekt, a to jest demonizm po prostu. To nagrywki wysłałem do Watykanu. Nie będę dużo więcej na to nawijał, to ma, słyszeliśmy już. Stąd właśnie wysyłając i raportując do Watykanu i nagrywka mowa, i wideo nagrania, i zdjęcia dokumentacja pisma, to właśnie do zaczynu się przyczyniło tak, że po prostu, że uwolniło i dorozsłoniło, bo słabi ta siła dalszego pogrywania. To dzieciom całego świata też życzę właśnie taka ta modlitwa, ochrońcie swoje dzieci, w sensie właśnie w odniesieniu do kościoła, nawet jak są malutkie, to gdy czujecie nie, że tak i że nie, tylko co dzień. Szczególnie co dzień wtedy. Iść przynajmniej raz w ciągu dnia na spacer przy okazji, zamodlić się, pokazać się Duchowi Bożemu w kościele, O ochronę dziecka, o właściwa ochrona dziecka, różaniec dziecku poświęcony na szyi, taki duży, że się nim nie zadusi ani nie zje. Jakiś bezpieczny, czy różne są, jak nie różaniec, to coś innego. Ksiądz poleci, są takie dla dzieci, dla bobasków też specjalne takie do noszenia elementy, które się nie zaduszą. Czapeczka poświęcona też, szczególnie żeby głowę ochronić. W ogóle całościowo to stanowienie, żeby te, co to wysyłały, to żeby to już genetycznie się spaliły. Bo robiły to całkiem świadomie. I to trwało wiele miesięcy, jak nie. A myślę, że nawet wręcz to nie mnie pytać już, bo nie na moja ugoda. Od tego jest wojsko, policja, specjalni agenci, specjaliści z Watykanu, którym za to płacą. I czyli i ludzie zgłaszający to powinność taka swoja obowiązek, postawa obywatelska. Wiedźmy zawsze palono kiedyś, bo przyczynia się do tego, że wyczuwali ludzie, że płoną, że spalają się. Im geny, zaburzenia, czary mary, zaburzenia atmosferyczne, demonizm tak zwany rozsiewany, manipulacje, próby coś tam z czymś tam. Nie mówię o babci, babuszce, która sobie wiązała ziółka, czy zioła stosowała, ziołolecznictwo, tylko o wiedźmach, które prawdziwe, które przyczyniały tak, a potem zmyłka, zagrywka, że to jakaś tam babcia gdzieś w górach. Też różnie bywało, to i tak rozpoznawali zazwyczaj u księdza, z księdzem, z udziałem całego stada, gdy rozpoznali, która co jak faktycznie, no to palili na stosach i tyle. A w dzisiejszych czasach nie palą i ludzie cierpią, bo no takie jest prawo. Tak to rozsądzić, bo w tym prawie to jakoś ludzie przywykli do tego, żeby dawać takim ciągle szansę i ciągłe sobie cierpienie, czy komuś zadawanie cierpienia. No to sobie Polacy zaczęli radzić wódką i tytoniem. To dwa, bo to osłabienie genetyczne. No to woda z winem, bo wtedy nie wyczuwa takiego intelektu, jakość myślenia naszego. My mamy spokojeczek, jak w Italiano stosują wino z woda w ciągu dnia gdzieś do obiadu. Tyle tylko by ukoić swoje mózgowie, ale codziennie nie można wina z wodą, bo nie. 2 dni przynajmniej w tygodniu zachowajcie, jeśli musicie, dla wątroba, regeneracji brokuły, do tego też w ogóle codziennie zdrowa dieta, miłość, modlitwa. Jak któraś brudzi, to i tak się raportuje, a nie, nie, bo jak nie, to taka jakby się ma znieczulica, albo że się wie, a się nie wie, albo że się powiedziało gdzieś tam do chmurki w stronę nieba, czy do drzewa, to tak nie działa, to trzeba powiedzieć nagranie konkretne i do księdza napisać list, zraportować. Wtedy przechodzi się do tych, co to są wśród tych, co są świadomi, i inni też widzą, że ty jesteś po ta strona dobrych tych, że takich nie akceptujesz, tolerujesz, no to jesteś mile widziany w zabawach, w czyjaś rodzina, w czyjaś firma, w sensie do pracy, jako bardziej godny zaufania rządowo, nie jest zebelowo. I będzie nagrywka, to w kościele którymś Z nagraniem też o obecności ludzi do uzdrowienia narodów, stanowienia. Będzie właśnie taka no, informacja, podsumowanie. Umieszczone też na internecie. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim.